Cześć, mam na imię Agnieszka, witam Was na kanale podlewane kropka p l. Witam Was ze szkółki Bukowina i pan Mariusz Popiel opowie nam dzisiaj o najlepszych, najbardziej wartościowych odmianach klonów palmowych.
Zapraszam do oglądania.
Numer jeden na naszej liście.
No według mnie jedna z ciekawszych odmian i ta, która zasługuje na, według mnie, na uznanie, to jest właśnie Tamukeyama. Z racji tego, że mamy ją od czterech i pół wieku, że docenili ją, doceniło ją masę ogrodników i szczerze powiedziawszy ma te wszystkie cechy, na które się zwraca uwagę i o które się zabiega, kupując, że tak powiem, klona palmowego. Więc chyba warto ją w każdym ogrodzie mieć, jeżeli mamy i ogród.
I to jest oczywiście zaszczepiona.
To jest zaszczepiona na pewnej wysokości, ma tą e, tendencję, że tak powiem, parasolowatą, rosnącą w dół. Tutaj zawiązała masę już nasienników z racji tego
Tak, tak. I te nasienniki są też bardzo interesujące, bo mają intensywny, taki czerwono-bordowy kolor.
kolor. Jak ktoś się lubi bawić w siewki, może je wykorzystać do pozyskania własnej, unikatowej, że tak powiem, odmiany. Może się pobawić, że tak powiem, nawet w tego typu e, dalej mnożenie.
A do jakiej wysokości dorasta?
Tamukeyama generalnie rośnie horyzontalnie, więc powiedzmy tutaj bardziej na szerokość, robiąc
Mhm. Czyli bardziej nam się rozrośnie wszerz niż
tak, robiąc delikatnie do góry jakiś pęd, który dalej się rozkłada mhm. horyzontalnie, więc dużo czasu mija, zanim ona uzyska jakąś wysokość, ale tak jak wspomnieliśmy wcześniej, możemy ją podciągać na tyczce bambusowej i uzyskać troszeczkę, że tak powiem, fontannowy wyższy, wyższy pokrój tej rośliny.
wyższy pokrój. Czyli numer jeden na naszej liście, idealna nawet do niewielkich ogrodów. I mamy numer dwa na naszej top liście. Cóż to jest?
Jest to jeden z takich ciekawszych pokrojowo też kloników palmowych i szczególnie jeżeli chodzi o liść, bo liść jest bardziej wydłużony. Należy tutaj ten klon, jest to Villa Taranto przede wszystkim, tak nazywa się odmiana, i, i liść jest wyjątkowo wydłużony, na wiosnę jest intensywnie czerwony, później zieleniejący, ale cała blaszka liściowa jest wydłużona, pod, przypominająca troszeczkę liście e, znanych, popularnych japońskich, w japońskich ogrodach też rodzaje różnej, e, różnych bambusów. Więc e,
Mnie troszeczkę przypomina liście konopi. <laughs>
każdy ma swoje wyobrażenie.
Każdy ma swoje skojarzenia, prawda?
<laughs> Skojarzenia, dokładnie.
Czyli przypomina też troszeczkę e, bambusy. Wiosną mocno intensywny,
Mocna, intensywna czerwień, e, latem zieleniejąca, wchodząca później znowuż w taki oranżowo-pomarańczowy, ostry kolor jesieni, jesienią.
czyli trzy kolory w trakcie roku, niesamowita zmienność.
W trakcie roku.
Widzę, że rośnie bardzo zwarcie, gęsto.
Gęsta,
Do jakiej wysokości nam dorośnie?
mniej więcej do około dwóch metrów wysokości.
Czyli też mały ogród poradzi sobie z tą odmianą.
Dokładnie.
Numer dwa na naszej liście.
Liście, dokładnie tak.
I mamy numer trzy na naszej liście. Piękny kolor. Cóż to jest?
Jest to klon też z sekcji dissectum, czyli też powycinane liście. Jest to Orangeola, też kaskadowo, kaskadowy, troszeczkę inny pokrój, inna budowa liścia i kolorystyka już zmienna, inna. I szczerze powiedziawszy, no bardzo ciekawa pokrojowo i jak jest wysoko zaszczepiona roślina, robi nam takie kaskady, parasol i później te kaskady liści i pędów spadające w dół.
Parasol. Czyli też nie urośnie nam mocno w górę, bo raczej tak.
Praktycznie w ogóle już bardziej pójdzie na szerokość. Tu pamiętajmy o jednym.
Widzimy, że gałązka nawet jak wyrosła, to od razu łukowato się wygięła.
Łukowato się już wygięła. Że my naprawdę możemy tutaj ingerować i troszeczkę podcinać, jeżeli nam coś gdzieś przeszkadza. On sobie świetnie z tym poradzi.
Czyli można i można tą odmianę kupić w tej wersji zaszczepionej na pniu i niską. I wtedy będzie taka niska, e, niska poducha z niej.
I nisko. Poducha. Mhm.
I jakie ma kolory wiosną, latem, jesienią?
Wiosną jest taka w zasadzie jasna czerwień, później lekko, jak tu widzimy, też zieleniejąca, ale odcieni tego, tej czerwieni są inne, jest dużo i bardzo mocne wybarwienie pomarańczowe również na jesieni.
Tak, jest dużo.
W zasadzie te kolory jesieni w tych klonach palmowych są bardzo intensywne.
Pomarańczowe mocno.
Praktycznie większość klonów się wybarwia na bardzo mocny, intensywny kolor i każdy odcień, tu już jest naprawdę paleta odcieni tak naprawdę, tych pomarańczy i czerwieni, bo tego mamy w każdym klonie swój taki osobisty ma odcień, że tak się wyrażę.
Tak, czyli znowu mamy klon, który ma e, różne kolory w trakcie całego sezonu, czyli zdobi od wczesnej wiosny do późnej jesieni, póki liście nie opadną.
Jesieni. Zgadza się.
No i mamy numer cztery na naszej top liście. Piękne, ale już takie bardziej zabudowane liście. Cóż to jest?
Mamy tutaj klona troszeczkę z innej już grupy, to znaczy jest to Shirasawy, klon Shirasawanum Moonrise. Jedna z takich odmian, które w tym momencie dopiero zdobywają nasz tutaj rynek. Nie ma tej odmiany jeszcze za dużo na naszym polskim rynku, ale teraz z racji tej odmiany to powiem jeszcze o innych w ogóle klonach, które są wkładane jakby do jednego worka klonów palmowych. Czyli my tutaj mówimy o klonach Shirasawy, Japonicum, czyli japońskich, Pseudosieboldianum jest sekcja, grupa Sieboldianum i Circinatum, czyli okrągłolistne. Są to wszystko klony, które tak jakby można powiedzieć stoją w szeregu razem z klonem palmowym, aczkolwiek, co jest bardzo istotne, mają podwyższoną i zwiększoną mrozoodporność, czyli wbrew pozorom nawet lepiej nadają się do naszych różnych miejsc i powiedzmy mroźniejszego klimatu, bo sobie świetnie po prostu radzą w zimie i, i ładnie przeżywają i, i dużym, podstawowym, że tak powiem, przedstawicielem tej grupy klonów jest pospolity Shirasawy Aureum, który jest dosyć znany, najbardziej popularny.
Tak, chyba najbardziej popularny, najbardziej znany.
No i na wiosnę chyba bardzo ten żółty kolor tego liścia jest lubiany i chyba każdy, kto jest w centrum ogrodniczym, zwróci uwagę na ten Shirasawanum Aureum, bo po prostu jest tak mocny, cytrynowy, ładny kolor liścia.
No dobrze, a ta odmiana jaki ma kolor liścia wiosną?
Wiosną ma kolor liścia właśnie pomarańczowy, mocny pomarańcz, w związku z tym jest też takim, dlatego zwróci na siebie też uwagę i dlatego jest poszukiwana i chętnie wybierana wśród tego typu klonów, bo kolor jest niesamowity, bo pomarańcz intensywny, gdzie tutaj takie poświty tylko tego pomarańczu zostały na niektórych liściach
Taki intensywny. Mhm, tak. Tu nawet bym powiedziała, że zaczęło to już w czerwień powoli wpadać.
wpadać i on takie nabierze później czerwienie z racji tego, że gdzieś ukrytą tą czerwień, czyli ten barwnik czerwony w liściu ma i na pewno go jesienią zechce pokazać.
Tak, a dorasta do
Wysokości mniej więcej trzech metrów, to jest trochę większa, jest to wprawdzie siewka z pochodzenia, która została, że tak powiem, gdzieś tam znaleziona i uznana za odmianę i wprowadzona jako odmiana, ale około trzy metry wysokości osiągnie.
trzech metrów. Tak. Mhm. Mhm. Czyli już y, troszeczkę więcej miejsca będzie potrzebowała.
Wie, miejsca będzie potrzebował
Czyli top y, cztery na naszej liście.
liście.
A teraz pozycja piąta na naszej top liście. Jak widzę, niesamowicie zwarta, tak, zagęszczona, czyli pewnie jakaś odmiana karłowa.
Zgadza się, jest to karłowa odmiana, jest to Mikawa Yatsubusta, gęsta, kompaktowa, bardzo dużo osób o nią często pyta. Wolno rosnąca odmiana, tu wyjątkowo zawiązała również nasienniki, co się rzadko zdarza. Świadczy to o tym, że jest to roślina już starsza i charakterystyczne liście, różnie sobie tam osoby skojarzą ten pokrój i ten rodzaj liścia. W każdym bądź razie no, jedna z takich też ciekawszych i pożądanych odmian.
Naprawdę ciekawa. Czyli top pięć na naszej liście. I kolejna ciekawostka. Numer sześć na naszej top liście.
Mamy tutaj miniaturową odmianę, która jest już troszeczkę starsza. Nazywa się odmiana Kuruishi. Jest to kompakt, który widzimy w takiej przedziwnej budowie. Młode przyrosty zrobiły zupełnie inny, nadają inny pokrój zupełnie roślinie. Nie przypomina to do końca, że tak powiem, typowych liści klonowych, szczególnie te końcówki tutaj tego młodego przyrostu, aczkolwiek na wiosnę jest karminowo-czerwony.
O!
Nadaje się do tworzenia różnych miniaturowych drzewek w stylu bonsai i Teraz zmienia już barwę na taką zielonkawą, ale jesienią również intensywna pomarańcz z czerwienią i muszę powiedzieć, pokrój i charakter wzrostu jest taki inny od wszystkich. Także zwraca na siebie też uwagę i odmiana bardzo rzadko jeszcze dostępna gdziekolwiek, szczerze powiedziawszy.
Tak, ja pierwszy raz widzę i naprawdę jestem zachwycona. Czyli numer szósty na naszej top liście. Pozycja siódma na naszej top liście.
I tutaj my mamy Oridono Nishiki. Jest to taka pstrolistna odmiana, która w okresie, że tak powiem, drugiego przyrostu daje nam bardzo ciekawe wybarwienie, bo daje nam dużo różu w liściach.
No tutaj takie są młode listeczki, które są takie naprawdę mocno, mocno różowe.
Młode, a później po prostu daje tą biel z różem, więc w tym takim późniejszym pstrolistnym, że tak powiem, wybarwieniu jest naprawdę taka oryginalna. Jak sama nazwa wskazuje, Nishiki, jak mamy tak popularną wierzbę Hakuro Nishiki, którą wszyscy chyba znają, też jest pstrokata, czyli wszystko Nishiki to mamy pstrokatę, czyli tu już trzeba, jak nie, dokładnie, <laughs> także tak to
Też jest pstrokata, tak? Pewnie z japońskiego języka, prawda? Czyli nishiki oznacza pewnie pstrokaty po japońsku, tak?
po japońsku, tak, tak, znaczy tak możemy tutaj wnioskować.
Wnioskujemy, tak. <laughs> Nasze luźne dywagacje, nie znamy japońskiego.
Dokładnie, ale wszystko na to wskazuje.
Także... Ale to już jest też chyba odmiana rosnąca troszeczkę silniej,
Silniej, tak, też mniej więcej około trzy metry wysokości, dwa metry szerokości, nadaje się do korekty i co ciekawe, jeżeli my ją faktycznie mocniej przytniemy, to ona dzięki takiemu przycięciu pokaże nam więcej koloru, więcej różowego i więcej bieli.
czyli odmłodzi się.
Czyli odmłodzi się, jednocześnie pokazując nam to, co ma w sobie najciekawsze, czyli najwięcej tego koloru.
No piękne, piękne, pstrokate liście, piękne odcienie różu, kremu, bieli, zielonego.
Dokładnie.
E, czyli numer siódmy na naszej top liście. I kolejna pozycja na naszej top liście. Niesamowite listeczki, takie kremowe z zielonym żyłkowaniem.
Tak, tutaj.
Cóż to jest?
To jest jedna z odmian z serii amerykańskich duchów, tak zwana, e, znaczy odmiana, która się nazywa Sister Ghost, e, czyli siostra ducha. Na wiosnę ma te liście całe, przebarwi-, całe białe z zielonym żyłkowaniem. Letnie przyrosty są troszeczkę takie bardziej zielonkawe. Ona w ten sposób, że tak powiem, buduje w tym momencie masę liściową, żeby w przyszłym roku znowu pokazać ten biały liść.
Mhm.
Jest cała seria tych duchów. Ale tu jest jeden z przedstawicieli, muszę powiedzieć, że naprawdę interesujący wiosną.
Ale proszę mi powiedzieć, czy Te przyrosty, które teraz są takie wiosną, te liście w ten sposób się wybarwią stare, czy tylko młode przyrosty są w tym, w tej kolorystyce?
To znaczy powiem tak, wszystkie, z tego liścia już w przyszłym sezonie, jak będzie startował nowy przyrost, będzie już idealnie taki jak tutaj ten liść.
Czyli te młode przyrosty są wszystkie, wszystkie te wiosenne młode przyrosty.
Tak, te wiosenne, te wiosenne, te wiosenne młode przyrosty.
I odmiana raczej karłowa.
Odmiana półkarłowa, bo też taka dorastająca mniej więcej do dwóch metrów wysokości, czyli nie jest całkiem malutka, wolno rosnąca, z tym, że, że tak powiem, no oryginalna kolorystyka, jak to jest przy duchach.
A, czyli raczej wolno rosnąca, nie, karasu, nie karłowa. Bardzo ciekawa odmiana. I ostatnia pozycja na naszej top liście. Całkiem inna niż wcześniejsze klony.
Tutaj my mamy klona palmowego w odmianie P V Olive. Jest to odmiana o wyjątkowo dużej blaszce liściowej, pięcio takiej dłoniastej. Blaszka liściowa jest w stosunku do klonów innych palmowych ogromna. Ma piękne wiosenne czerwone przebarwienie, utrzymujące się dosyć długo w kolorze. Tutaj z racji tego, że ten egzemplarz stoi w tunelu, wybarwienie jest lekko rozmyte, ale widać i pokrój rośliny. Jest to dosyć taka przysadzista, karłowa roślina, ma mniej więcej około dziesięć lat.
O,
I widzimy, że ona za duża nie jest, ale liść zwraca na siebie uwagę i pokrój rośliny.
czyli wiosną jest intensywnie
Taka bordowa aż, taka bordowo-czerwona,
bordowa, potem też łapie odrobinę zieleni.
lekko zieleni, aczkolwiek na zewnątrz wybarwienie jest cały czas dobrze, utrzymuje to bordowe. No i później przemienia się na bardziej czerwonawy z kolei kolor niż pomarańczowy, z racji tego, że tego pigmentu ma w liściach o wiele więcej.
Dużo. Czyli też piękne wybarwienie w każdej porze roku troszeczkę inne.
Inne.
Czyli ostatnia dzisiaj pozycja na naszej top liście. No i na zakończenie pokażemy Wam ciekawostkę, bo pan Mariusz również selekcjonuje nowe odmiany.
Zgadza się. Między innymi czasami gdzieś wpadnie mi w oko jakaś siewka klona palmowego, aczkolwiek podejrzewam, że tutaj to jest bardziej, bardziej siewka Shirasawanum. Wszystko na to wskazuje i bardziej tutaj budowa i liści, i pokrój rośliny i tak dalej.
Chyba tak.
Jeżeli chodzi o wiosnę, miał piękne e, żółto liście z lekkim pomarańczową poświtą. Troszeczkę, że tak powiem, z racji warunków tunelowych i, i podlewania w okresie upałów, część liści została przypalonych.
Tak, przypaliły się tutaj.
Puścił tutaj nowy, ładny przyrost, który tutaj obserwujemy i widzimy.
O, tutaj widać ten kolor, tak?
I widać tą poświtę, tą pomarańczową, bo jeszcze chce nam to pokazać w tym miejscu.
Tak.
Jest tutaj młode szczepienie.
Tego samego klona. Jest to roślina mateczna. Myślę, że gdzieś w jakimś niedługim czasie postaram się, aby tych roślin było więcej. A
Czyli kiedy możemy liczyć na to, że pojawią się sprzedaży? Kiedy, kiedy możemy liczyć, że będziemy mogli je zaoferować klientom do zakupu?
myślę, że myślę, że kwestia powiedzmy co najmniej jeszcze z trzech sezonów, żebyśmy tu uzyskali jakąś ilość roślin i żebyśmy zostawili sobie jeszcze z kilka roślin matecznych, z których będziemy mogli pozyskiwać, że tak powiem, zrazy do kolejnego szczepienia.
Rozmnożyć, tak?
Ale normalnie w warunkach, jak stał powiedzmy rok wcześniej, nie w tunelu, tylko na zewnątrz, nie miał żadnych objawów przypaleń, więc wydaje się o tyle ciekawy i interesujący.
Że nie będzie się przypalał.
Nie będzie się przypalał, a liść jest bardzo jasny, co, co na pewno gdzieś w ogrodzie będzie dosyć mocno zauważalne z racji tej, tej kolorystyki.
Tak. Będzie akcentem takim kolorystycznym.
Kolorystyczny będzie dosyć mo- mocnym.
Tak. I tym właśnie słonecznym akcentem żegnamy się z Wami. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Również dziękuję, do zobaczenia.
Cześć!